Cześć, witajcie, ja jestem Paweł Malinowski, a dziś na kanale Moja Reakcja na oglądamy Budujemy piętrowe łóżko dla trojaczków. Czy ktoś z Was jest trojaczkiem? Jak tak, proszę dać mi znać w komentarzu. Pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji. Let's go!
A, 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 a. Oddaj mi to! Nie, ty to oddaj. To moja poduszka.
Oddaj mi to. Nie, ty, mi- ty mi to oddaj. Nie, ty mi to oddaj.
Dobra, podzielę to na trzy części po prostu, tak jak moja mama robiła. Jak nie mogliśmy się dogadać z moim bratem co do zabawki, to po prostu mama brała piłę i przekrajała ją na pół.
Ach tak? No to... To moja połowa.
Widzicie, mówiłem, tylko no nie przekroili na pół, tylko nakleili taśmę, ale podzielili na pół.
W porządku.
Ri? Jest takie imię?
W takim razie ta jest moja. Ach tak? Takie jesteście mądre. To moje łóżko. A, a.
Tamta dziewczyna w czerwonym to chyba grała w jakimś innym odcinku Wampira.
O, ja też. <laughs>
No i połamane łóżko można podzielić na trzy części.
Łóżko jest połamane.
Łóżko jest rozjeba...
Dziewczyny, nie możemy tak żyć. Zgadzam się, dlatego teraz śpisz na podłodze.
Nie no serio, spójrzcie na jej hardkorowy make-up. Na bank grała w poprzednim odcinku tego kanału jakiegoś wampira.
Dlaczego na podłodze? O, dziewczyny, spokojnie, jesteśmy siostrami.
Racja, więc ty śpisz na podłodze.
Racja, więc ty śpisz na podłodze. E, ale... Uspokójcie się.
Niech wszyscy się uspokoją! Tylko spokój może nas uratować! Co? Jestem sam w tym pokoju? O cholipka.
Nikt nie będzie spał na podłodze. Może masz lepszy pomysł? Mam.
Będziemy spać na suficie.
To, co dla ciebie jest sufitem, dla mnie jest podłogą.
E, niby jaki, co? Zdjęcie. I to nam pomaga jak? To jest nasze przyszłe łóżko.
Ej, w sumie to nigdy nie widziałem takiego potrójnego piętrowego łóżka. Nie wiem, czy takie w ogóle istnieją, czy oni sobie to po prostu wymyślili.
Nie mam pieniędzy, żeby się do niego dołożyć. Wiesz to. Ja też nie mam tyle pieniędzy. Jest pewnie warte milion.
Milion to jest warte mieszkanie. Takie łóżko jest warte co najwyżej tysiąc dwieście złotych.
Pewnie warte milion. Nie musicie za nie płacić. Same je zbudujemy. Same?
Zbudujecie je same? A ciekawe, z czego je zbudujecie? Materiały też kosztują. Co, wyczarujecie te materiały? Te drewno, to, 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 to wszystko?
Hm?
A! Ech, mam nadzieję, że umyłaś ręce. No dobra. Trojaczki!
Ej, trojaczki, tylko nie dostańcie sraczki przypadkiem. Zabieram to! I to też nam nie będzie potrzebne. Po co na łóżku materac? Ale dziwne zdjęcie, wyszłam tu jak paszkwil. Zabieraj mi to ze ściany! To miał być mój portret, a wyszedł jakiś chłam.
A, a.
O, żeby nie wydawać pieniędzy, to widzę, że one przerobią biurko na łóżko. Teraz rozumiem, wszystko po prostu drewniane wezmą z domu, wszystkie szafki, wszystkie komody i zrobią z tego łóżko trzypiętrowe. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału oraz łapce w górę. No i jeśli masz, to wbijaj na mojego Instagrama, to moja nazwa. Okej, zobaczmy, co tam dalej wymyślą te.
Trojaczki.
Tu, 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 tu. A, skończyłyśmy już?
Tak, skończyłyście już. Ta kupa desek to właśnie jest łóżko piętrowe, które miałyście zbudować.
Nie, to dopiero początek. Teraz zajmiemy się oznaczaniem desek.
Ale po co oznaczać deski?
Oh my goodness!
Taka piła w ich rękach, to ja bym się bał po prostu, że nie wiem, przetną dom na pół.
No to zaczynamy.
No to zaczynamy!
Aha, mhm.
Ej, niestety nie mam nic tutaj pod ręką, co mogłoby używać piłę, więc musicie sobie wyobrazić.
Aha, aha. Haha. Dobra.
Dobra, mamy deski, nie ukroiłyśmy sobie palców, możemy kontynuować.
Podstawy są gotowe. Teraz te krótkie. Mogę piłować? Nie, teraz ja.
O, tej to bym się bał naprawdę dać piłę. Spójrzcie, co ona robi tutaj.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Kurczę, naprawdę śmiech jak wampirzyca.
Gotowe. Co dalej? Musimy wykonać prowadnice, które wzmocnią podstawy naszego materaca.
Co ona powiedziała? Czyżby ona studiowała na studiach inżynierię?
Musimy wykonać prowadnice, które wzmocnią podstawy naszego materaca. Ale to zrobi Aniela, a ty posłuchaj sobie muzyki, dobrze? <laughs>
Oj tak, nawet one wiedzą, że ona jest loko!
Dobra, mhm. A może nie będę piłować? O, dobra, ja to zrobię. <laughs> Nie, teraz kolej Anieli. <laughs> No chodź.
Jakiej anieli? Tam na kartce było napisane ra albo re, nie wiem, do re mi fa sol la si do.
Wybacz, drewienko. Ach, dobrze, musimy to teraz przykręcić. Mm, aha.
Kręć sobie śrubkę, kręć sobie śrubkę.
Przynieś to.
Przynieś to, przynieś tamto.
To gdzie będzie trzecie łóżko?
Dobra, zbudowały ramę łóżka, gratulacje. Więcej śrubek, więcej drewna. Ua, ale kiedy będzie skończone to łóżko, bo już chce mi się spać?
Ale jak mamy na nich spać? Potrzebujemy materacy. Hmm, musimy jednak stworzyć dla nich podstawę. A, aha. Mhm.
Ja też mam wiertarkę, bo słucham drillu, nie rodziców. I jak wrócę do domu, to chyba sam zbuduję jakieś łóżko, bo mam tutaj taki piękny tutorial.
Dobra, teraz musimy wyciąć prześcieradło na łóżko. Ja to zaklepuję i zrobię pomiary. Aha. Spójrz na ten trik.
No zaraz mnie normalnie pochromoli. Jaki trik? Przecież ta miarka się chowa zawsze sama. Co to za trik?
Czy możemy przejść do pomiarów? Aha.
Pomiary, cięcia i wyliczenia. Tak właśnie, te trzy atomówki, to znaczy trojaczki, tworzą te łóżko bohatersko. Pewnie im się parę drzazg wbiło w rękę, ale nie płaczą, po prostu robią dalej.
Podnieś. Dobrze.
Podnieś, podaj, pozamiataj.
Myślę, że tym łóżkom brakuje e, koloru.
Właśnie, przecież jeszcze trzeba to pomalować.
Możemy już zaczynać. Tak, pędzle w dłonie i do dzieła.
Pędzle w dłonie i pędzlujemy całe łóżko.
Aha. A ja? A, wow. <laughs> Aha.
Namalujemy tutaj troszeczkę graffiti, bo jesteśmy takie cool.
Uhu. B, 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 B.
Ej, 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 a skąd one wzięły te wszystkie elementy? Tą kołdrę, ten materac, te poduszki?
Hmm, wyglądam bosko. Mua. Tak jak ta czaszka. <laughs> A gdzie jest moja książka? Hmm.
Co? Na projekcie, na tym zdjęciu inaczej to łóżko wyglądało. Coś im tutaj nie wyszło.
Co ty robisz? Szybko zejdź na dół. A, przepraszam.
Nie, no przecież takie łóżko byłoby mega groźne. Można się, można się naprawdę połamać spadając.
A, moja poduszka. Złaź mi stąd. Chyba brakuje nam...
Nie no, jak na tym odcinku wkręcą jeszcze jedną śrubkę, to ja nie wytrzymam!
Wow, wyszło cudownie, co nie? Aha. Czyli co, koniec deptania poduszek? Ech, przepraszam, ale tu jest trochę pusto.
Przepraszam, ale tu jest trochę pusto.
Udekorujemy nasze łóżka. No proszę, jednak myślisz. Coś sugerujesz? Piątka. A.
Wytnę białe serduszko z kartki, to będzie niesamowita dekoracja! Nawet w Ikei takich pięknych dekoracji nie sprzedają.
Wow, to miły akcent. Ha.
A ja przykleję takie groźne oczy na klimatyzację. Takie groźne oczy z anime. Tak! I zasłoń otwór od klimatyzacji, na pewno będzie chłodzić.
Co się patrzysz, parówo dęta, kur...
Gratulacje, naprawdę.
Aha.
Co ona robi z tymi łańcuchami? Huśtawkę jakąś? Tak, zawieź półkę na klimatyzator, połóż na półce kowadło i klimatyzator odpadnie ze ściany.
Teraz moi przyjaciele zawsze będą ze mną.
To są chyba czaszki osób, które ta wampirzyca, no, zabiła.
Ach, ostatnia książka została przeczytana. Musimy kupić nowe.
Ona udaje, że czyta, ale tak naprawdę jak siostry ją wkurzą, to ona rzuca tymi książkami w łeb siostrom. Pał, pał.
Półka oczywiście jest dobra, ale czegoś brakuje. Hmm. To, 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 to.
Super, gratulacje, kolejna półka zbudowana. O, serduszko białe nie wystarcza, jeszcze trzeba wyciąć z kartki papieru trzysta osiemdziesiąt pięć motylków.
Ta.
A ja sobie powieszę taką oponę jako dekoracja. <laughs>
To mi się przyda.
Nie, nie mogę. Nie mogę, serio zrobiła ona półkę z opony rowerowej? W sensie tak, spoko półka dla jakiegoś fana motoryzacji, jakichś samochodzików, tak? Ale czy wampirzyca bawi się Hot Wheelsami? Wątpię.
Jestem Lusia, ta najmądrzejsza.
Ja jestem Lusia, ta najmądrzejsza. A!
A ja jestem Aniela.
A ja jestem Aniela, ta najbardziej tępa.
Ta najsłodsza.
Jeśli jest tu jakaś Aniela, to bardzo przepraszam, to tylko, to tylko pod content robię, to tylko pod content.
O, co za piękne koło. Ja też chcę takie.
I ona weźmie oponę z tira albo z, z traktora i będzie miała taką półkę. Juuu, tam się zmieści w środku nawet ona, ona sama.
Mam zamiar zrobić sobie obraz.
Tak, zrób sobie obraz, wbij sobie dwa gwoździe w deskę i to będzie obraz taki. Po prostu no, sztuka nowoczesna, wiecie o co chodzi.
Robię obraz, robię obraz, robię, robię obraz.
Tak, tak, robię, robię obraz. To trwa trzy lata.
A, a. Gadaj zdrów, moje koło i samochody są znacznie lepsze. To się okaże. Jeszcze nie skończyłam. A i zamierzam zrobić niebo, które was oślepi.
Niebo, które was oślepi, czyli przymocuję parę LEDów z Chińczyka po prostu pod sufitem i włączę, i włączę baterię.
Mhm.
No i oczywiście tą watę, trzeba wepchać tą watę, która udaje chmurki i zbiera kurz. Ja tak nie mogę mieć, bo jestem uczulony na kurz, więc tego pomysłu na pewno nie wykorzystam.
To koniec.
Dokładnie, to już koniec! Dzięki za oglądanie i wbijaj na kolejny film. Woo!
Mój mały zakątek raju jest gotowy. Mam nadzieję, że nie będzie grzmotów i błyskawic. <laughs> Wow! Ja też chcę! Woo! <laughs> Ale to jest fajne, Werko, teraz ty!
Ej, to jednak nie koniec, one zrobiły jeszcze zjeżdżalnię.
E, lepiej dobrze przymocować tę huśtawkę. O, wow, no to ci pomożemy.
Co? Jeszcze huśtawkę? Wow, dobra, teraz to łóżko mi się naprawdę podoba.
Aha.
Jeszcze dinozaur? Dinozaur! George bardzo lubi dinozaura. Dobra, lecę nagrywać moja reakcja na świnkę Pepe. Do zobaczenia, pa! Pu!
Hmm. <laughs>
Mm, pu, pu! Możesz dać to tam wcześniej, jak mówię o